Jest! 14 dzień lipca. Wybrałem się na małą przejażdżkę do Holandii. Dzień jest ładny. Jak widać, wpadłem na przystanek autobusowy na herbatkę. A jutro ma być cieplutko, 35 stopni. No to zobaczymy. A jadę tylko do Holandii, a nie na przykład do Hiszpanii, gdyż nie mam kasy. Więc mogę wyskoczyć tylko w okolice Koszalina. Pić się chce strasznie, ale uwielbiam taką pogodę. Wreszcie prawdziwe lato. Z mnóstwem wszelkiego rodzaju życia, które się wszędzie chce wcisnąć. W każdy otwór. Ogrodzone, czyli raczej płatne. Często praktyka w Niemczech. Ale za 20 km jest kilka dużych jezior z darmową plażą. Jako nocleg wybrałem miejsce słoneczne, niezarośnięte. No bo tam w tym lesie to tak może być tragedia. Już mnie komary dzisiaj dopadły. Więc wolałem się raczej rozbić w miejscu, gdzie raczej nie będzie tyle robactwa. No i przy ambonie się rozbiłem. Jak tutaj przyjdzie jakiś myśliwy, no to od razu będzie mnie widział, to mnie nie zastrzeli. Chyba nie zastrzeli. 2 kilometry od drogi, więc miejsce bardzo, bardzo dzikie. Żeby tutaj się dostać, trzeba jechać po takiej drodze mocno zarośniętej, prawie przebijać się przez chaszcze. Więc chyba nikogo tutaj nie będzie. No i internet jest dobry. Więc same plusy, same plusy tej miejscówki. 17 km od Prenzlau. Kolejny dzień. Jazda do przodu. Nie do góry, nie do tyłu, nie w bok. Tylko właśnie do przodu.
Kurczę, prawie jak świat po apokalipsie. Jestem w Prenzlau. Dojechałem do szlaku Berlin-Uznam. A druga dobra rzecz jest taka, że dojechałem do jeziora. I teraz będzie jezioro za jezioro, za jeziorem wzdłuż tego szlaku. Będzie gdzie wskoczyć do wody.
Sein Knecht oder was bist du?
Jest super. Jadę do kolejnego jeziora. Jedno jezioro już minąłem. Nie znalazłem żadnego miejsca, gdzie można by popływać. Może będę miał szczęście z następnym jeziorem. Tutaj jest jakaś mapa. Jestem gdzieś tutaj. Nic z tej mapy nie wynika. Tu są oznaczenia szlaku rowerowego. Przez cały dzień zjadłem w zasadzie tylko jednego tosta, bo strasznie ciepło, pić się chciało, jeść nie za bardzo. No ale to są tosty specjalnie zrobione przez Lusię dla Mietka, więc nie mogę pozwolić, żeby się zmarnowało. Poza tym jestem już głodny. Dzisiaj miało być lajtowo, a było dość hardkorowo.
Wyjaśniam dlaczego, ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj chyba będę spał jak zabity.